Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Także moi drodzy, kontynuujemy, chowamy się i czekamy na Rafenów, którzy
No to teraz czekamy.
Pamiętaj, jak ich zobaczymy, włączasz prąd.
niedługo się tutaj pojawią.
Okej. Osłaniaj mnie w razie czego.
Wiadomo.
Ciekawe, jak mi pójdzie zabawa z nimi tymi ostrzami, bo
Jadą. Jest mój wóz. Widzisz go?
Nie da się go nie zauważyć.
Weźmy ich z zaskoczenia. Spróbujmy to zrobić po cichu. A jakby co, to zacznę ich odstrzeliwać. Gra?
Gra.
jak ja niby mam to zrobić po cichu jak ten? Jak ja y, mam całkiem inny styl walki.
No i gdzie ten pierdolony boss? Czekajcie tu na nich.
No to szykuj się. Zaczynamy przedstawienie.
Mm.
Teraz.
Niech stanie się jasność.
Musisz zgarnąć klucz do wozu, kierowca go. Rozglądaj się za laską z irokezem.
To zasadzę. Rozejrzyj się.
Irokez, jasne.
Będę w środku. Daj znać, jak zauważycie, że ja.
Dałoby się stąd wszystko odciąć, ale nie wejdę do środka. To blokowane.
To kto to włączył?
Może jakoś od góry bym się dostał.
Hmm. Czekajcie, myślę.
Zauważyli mnie.
Pożałuję.
Kurwa.
Serio?
Okej, osłaniam cię.
Od razu?
Musimy się ich wszystkich teraz pozbyć.
Gdzie są? A, tu.
I pierdolony snajper, uważaj!
Holender. O, w mordeczkę. To nie zapowiada się dobrze. Ja chyba tęsknię za tym, żeby być netrunnerem. Bo takie akcje bezpośrednio z nimi to, to nie ma szans w ogóle. Jak to mam zrobić? No nie, no ja nie umiem walczyć wręcz. Hmm. Hmm. Bo będę musiał do nich pruć pistolet.
Gdzie żeś wlazł?
Musisz zgarnąć klucz do wozu, kierowca go. Rozglądaj się za laską z irokezem.
To zasadzę. Rozejrzyj się.
Irokez, jasne.
Będę w środku. Daj znać, jak zauważycie, że...
Ups, spadł.
Dałoby się stąd wszystko odciąć, ale nie wejdę do środka.
Dla mnie to bez sensu, że te światło włączyli.
To kto to włączył?
Zauważyli mnie.
Kurwa. Okej, osłaniam cię. Musimy się ich wszystkich teraz pozbyć.
Oho. Ktoś biegnie.
Zaczepny!
Fuj, jakiś kwas.
I dobrze, wiem! No dalej, Kuczi! Dojechać go!
Dobra.
Strzela, to nie pierdolić!
Jać. Wykończą mnie tutaj.
Przycisnąć go!
No ja autentycznie jestem uwięziony. Ja nie wierzę. No skąd oni mają tyle tych granatów? Jeszcze stałem. Jać. Ty, a ty ich zdejmujesz czy nie? Panam. Dobra.
I dobrze, pieprz! Widzę snajpera, uważaj!
Jo, czego on tutaj wali niby?
Strzela, to nie pierdolić!
Szybko, uciekaj. Uciekaj.
Granat, uważaj!
Mordę, panie. Dobrze, dobrze, dawaj, odbijaj. Odbijaj, odbijaj. Tak jest.
Granat, chować się! Niech to się już kurwa skończy!
Dobra, dobra, idziemy jak masełko. Kurczaczki. No patrz, jak ona jest pancerna. Sama w siebie rzuciła. Ja. <laughs> Jaki fart. Boże. Co za głos słyszę? To chyba tam jakieś radio. Co? Jeszcze ktoś żyje? No, Lender, w czasie walki nie można zapisywać, zapomniałem. Dawaj. Tak jest.
I ostatni jako wisienka na torcie.
Uff.
Zwijamy się.
Dobra, daj mi pozbierać fanty teraz, ty. Ciężko to poszło. No chyba całuję tą ścianę. Tutaj coś zielonego. Zielone ja lubię. Zielone jest fajne.
Okej. O Jezu, ale go rozwaliło. Jego givera. Tak. Tamtej givery chyba nie mogę wziąć, bo ja bym wtedy zastąpił moją broń, prawda? Zgadza się czy nie? Gdzie to jest? No właśnie. Dobra, bo zaraz jej rozdupcę. Oj, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Dobra, jak się pozbyć tego dziada? Przegrzanie nawet się zrobiło. Dobra, wyrzućmy. Mhm.
Poczekaj na mnie w aucie.
No co masz jeszcze do zrobienia? Mam nadzieję, że się w końcu jakoś ogarnę z tymi walkami, bo to idzie strasznie koślawo na razie.
Spadaj, ja prowadzę.
Proszę bardzo. Oddaję stery w najlepsze ręce.
Ciemno trochę, weź tu włącz jakieś światło może.
Nareszcie. I jak? Zajebisty wóz, co?
Szanuję emocjonalne przywiązanie, ale auto jak auto.
Gówno wiesz, debilu, niepotrzebnie pytałam.
<laughs>
No i widzisz, daliśmy radę bez Mitcha i Skorpiona.
Słuchaj, Vi, to jeszcze nie koniec.
Nie? Masz ładunek, masz wóz.
Ale nasza nie było w Rocky Ridge. Nie pojawił się. Skurwiel jebany.
Jednak od początku chodziło tylko o zemstę.
Gówno o mnie wiesz.
Albo nie jesteś wobec mnie szczera, albo sama nie wiesz, czego chcesz. Nie wiem, co gorsze.
Kurwa, posłuchaj. Wiem, gdzie mają swoją norę. Dostaniemy się do nich przez tę niedokończoną autostradę w pobliżu. Nie spodziewają się nas. Sprawy same się nie rozwiążą.
Dobra, to gdzie ta ich nora?
Niedaleko. Dzięki, Vi. To, co zrobił Nash... Nie mogę w to uwierzyć. Był pierwszą osobą, z którą zaczęłam pracować w Night City po opuszczeniu Aldecaldos. A ja mu zaufałam.
Mnie też ktoś zdradził w ten sposób. Wiem, jak się czujesz.
Wyrównałeś rachunki?
Nie zdążyłem. Zrobił to ktoś inny.
A gdybyś mógł, załatwiłbyś to?
Nie wahałbym się.
Dobra, miejmy to za sobą.
Nie mogę tego przyspieszyć? Dawaj, dawaj, no. Nie będziemy cały dzień jechać. Co to było? Jakby ktoś do mnie dzwonił? No, bo my tu już jesteśmy na miejscu.
Gotowy?
No to go dorwijmy.
I w tym oto miejscu, po tej misji, będzie bardzo fajna znajdźka. Tak, właśnie tu. Zaznaczę sobie tę trasę, żebym nie zapomniał jej przypadkiem. Dobra, ty, bo ja tu kucaj, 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 przecież...
Naprawdę myślałeś, że ci kurwa odpuszczę, zjebie?
Ja nie wiem, ty. Ja. Dobry początek. Mm-mm. Nie mam zielonego pojęcia, jak ich podejść. Dobra, lecimy.
Pierdol się, kurwa!
Nie to chciałem wcisnąć. Snajper? Gdzie snajper? Boże, ile ich jest.
Uważaj, przybiorę z drugiej strony!
Dobra, dzida, dzida. Muszę się jakoś zregenerować, ty.
Widzę snajpera, uważaj! Okej, trafiony, zatopiony! I pierdolony snajper, uważaj! To była!
Dobrze. To lipka, no. Nie daje rady, nie daje rady, nie daje rady. Za dużo ich tam jest. Za dużo ich tam jest. Jak do nich podejść? No, hmm. No, no chyba perki prze... przemienimy, bo to będzie bez sensu, jak ja mam tak z nimi walczyć, bo to jest nie dla mnie taka walka.
No dalej, kujki!
<laughs> Jaki tekst w ogóle?
Naprawdę myślałeś, że ci kurwa odpuszczę, zjebie?
No.
Z głową, kurwa! Razem!
Super! Popisowy rozpierdol! Pierdol się, kurwa! No i tak to się robi! Dorwijmy ich!
Czemu nie mogę odskoczyć? Dobrze, od tyłu go zaatakowałem.
Uważaj, wiele idą od drugiej strony!
Fuck.
Pieprzone chujki nie mogą nam zwiać!
Jeszcze przyjechali czymś. Okej.
Zajebiście! Snajpera, uważaj! Boli, naprawdę boli!
No widzę, widzę. Strasznie wolno się ładują tutaj te...
I dojeżdżają nas!
Damy radę. Ona ma chyba broń tech. Awaria wszczepów? Ja nie mam wszczepów.
I pierdolony snajper, uważaj!
Szlak. Zaatakuje mnie. No ja.
Mamy ich!
O, tak, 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 na pewno.
Każdy na własny rachunek, zapierdalać!
Na pewno, na pewno.
Kurwa, grany, uważaj!
No próbuję, nie? Nie. Ja się nie nadaję do walki wręcz. Kompletnie się nie nadaję do walki wręcz. Ja to będę pięć godzin przechodził teraz. Masakracja. Czemu to tak idzie? Hmm. Muszę z daleka po prostu ten. Cały czas blokować. Nie, no to jest bez sensu. Zmieniam perki. Znaczy perki, no wiecie.
No dalej, chujki! Naprawdę myślałeś, że ci kurwa odpuszczę zjebie?
Dawaj, jeszcze jeden.
Zajebiście!
No, strzelaj.
Pierdol się, kurwa!
Już po... Dorwijmy ich!
Bez sensu, to jest to, to gra z dystansu po prostu.
Nieźle, Vi! Uważaj, skurwiele idą od drugiej strony! Pieprzone chujki nie mogą nam zwiać!
Oho, już, już mnie Netrunner capie.
Już po nich, dawaj, Vi!
No dawaj, no.
Cholerny netrunner, pilnuj się, Vi!
Dobra, chyba Netrunner poszedł.
Zajebiście!
Ale masz przejebane!
Snajpera, uważaj! Uwaga, przeładowuję!
Jak się odskakiwało? Do tyłu. No dawaj, dawaj. Dobrze.
Pięknie siadło! Co za syn!
No dawaj, głowę. Je. Dobrze. To nasz, co? Ale twardy jest. Skubany. Łeb mu uciąć, tak jest.
No dawaj w głowę, strzelaj. Koniec. Pozamiatane. Pozbieramy jakieś fanty jeszcze tutaj. O matko, ja tu się więcej brandzluję z nimi niż wiecie, walczę w takim zwarciu. Więc to równie dobrze mogę sobie z giwery strzelać z daleka. I efekt będzie podobny. Hmm, fajne rzeczy mają. Ale rozpierducha ostra. Co jest? Gościu jest jak elektrownia, czy co? Ale prądy z nich tu lecą. Jeszcze jakiś fancik? Tak, tutaj mamy. Dobra.
Cześć, Rogue.
Panam?
Jak to było? Naucz się sama rozwiązywać swoje problemy? Nasz nie żyje. Jeden problem rozwiązany. Zadowolona?
Co z towarem na Sixth Street?
Hm. Nasz już go nie dostarczy. Ale jeśli ładnie poprosisz, to może pomogę.
Miło, że się o mnie troszczysz. Zastanawiałam się po prostu, czy bawiąc się w vendetę nie zapomniałaś o interesach.
Kurwa!
Spadajmy stąd.
No ta fura jest już dostępna, czy jeszcze nie? Bo bym sobie ją przygarnął. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj chyba, tutaj chyba powinien stać kontener, wydaje mi się, albo kawałek dalej może? Nie pamiętam, nie pamiętam gdzie to było. Albo dopiero później się pojawi. Mhm, chyba później. Pamiętam, jak wcześniej chciałem znaleźć ten samochód i krążyłem w jedną i w drugą stronę w tym, w tym tunelu. Mówię, co jest? Przecież tutaj powinien być ten samochód. A się potem okazało, że on dopiero po tej akcji się pojawia. Także chyba później trzeba tu wrócić po prostu. Dobra, ciśniemy na miejsce pasażera, bo jak żeby inaczej, Panam nam nie da poprowadzić tej fury. Jest jej skarbek. Ona musi nim jeździć. No to też całkiem fajna fura.
Rogue chyba odjebało. Zgorzkniała zimna.
No zdarza się. A, tędy wyjeżdżamy?
Hej, boss. To ja. Mam towar. Obiecuję, żadnych numerów. Spotkajmy się. Sunset Motel. Wiem, że nie żartujesz. Będę na pewno.
Ustawiłam nam spotkanie. Domkniemy deal i zaczniemy ogarniać sprawę twojego Hellmana. Pasuje?
Pasuje.
No jasne.
Dobra, pomijamy podróż. Jedźmy więc w stronę zachodzącego słońca.
Już są. Ja z nimi pogadam.
Dobrze.
Będą kłopoty?
Nie. Chyba.
Nie wysiadam. Mówiła, że chce z nimi pogadać, także nie będę się wtryniał.
Cześć, boss.
Panam! Jak tam nasz? Telefonu nie odbiera.
Już do niego nie dzwoń.
<laughs> Masz jaja, dziewczyno. A to co? Bonus?
Wspólnik. Masz. Towar pierwsza klasa.
Hmm.
Wszystko okej?
Sprawdź konto. Zaokrągli się ładnie za parę minut.
Polecam się. Ale to chyba Rogue powinna mi zapłacić.
Jesteś w porządku. Masz coś ekstra. Jedziemy.
Jest jakiś były wojskowy, czy co?
Dobrze poszło. Chodź, napijemy się.
Koniecznie, suszy, suszy, strasznie. Czy to ona też biegła?
Rafeni dojechani, Six Streeci zadowoleni.
Dawaj, biegniemy.
To dobry dzień dla Panam Palmer.
Dzień się nie skończył. Może czymś mnie jeszcze wkurzysz. Hej, Noah.
Hej, interesy czy nowi znajomi?
<laughs> Zgadnij. U ciebie wszystko gra?
Nowi znajomy do interesów.
Kręcili się tu jeszcze?
Rafeni? Nie, od tamtego razu cisza. Kiedyś wrócą, ale nie takich sukinkotów ta knajpa przetrzymała. Co podać?
Dwa brozefy.
Co właściwie było w tej paczce dla streetów?
Nie widziałeś? Baloperidol, jakieś prochy dla cyberpsycholi.
Handlują tym?
Mm, no, sprzedają towar czarnym klinikom i ripperdokom, z którymi mają układy.
Zdrówko. Za to, co jeszcze przed nami.
Za to, co przed nami.
Uuu, skacowana koleżanka chyba.
Jeszcze jedno proszę. Dzięki, Noah.
Daj znać, jakbyście jeszcze czegoś potrzebowali.
No dobra, teraz moja kolej. Co z Andersem Hellmanem?
Mam już wstępny plan, ale muszę się z tym wszystkim przespać, pokombinować, potem ustalimy szczegóły. W sumie najlepiej byłoby tu wynająć pokoje. Stąd będziemy mieć bliżej. Zebralibyśmy się do roboty koło północy, żeby się nie rzucać w oczy. Pasuje?
A może wynajmiemy jeden pokój?
Super pomysł. No a ma tu w większości pokoi po dwa łóżka. Zaoszczędzimy kasę.
Nie to miałem na myśli.
A co konkretnie miałeś na myśli?
Po prostu cieszę się, że cię poznałem i, i może...
O, jaka niedomyślnie.
Ja też się cieszę, Vi. To mógł być kurewsko ciężki dzień, ale dzięki tobie wyszło inaczej.
No, to może jakoś to uczcimy?
Jasne. Możemy to uczcić. Ale nie dzisiaj, bo już padam na pysk. No, a weźmiemy jeden pokój podwójny. Tylko na tę noc. Idę się przespać trochę.
Czekaj.
Cały ten stres zaczyna ze mnie schodzić. Pewnie walnę się do wyra i od razu zasnę. Ty też lepiej odpocznij. To dopiero początek.
Taki mam plan.
Czemu w grach zawsze postacie chodzą tak powoli, a ty może byś się chociaż przepukała, co? Pod tym prysznicem czy coś. Pod wa- wannie. Halo. Halo. Już śpisz? Halo.
Dobranoc.
Mhm.
Normalnie na brudaska. A jak to lubi. No, a potem będzie miał więcej prania. <laughs> A, a ta spryciula gdzie? Dobrze, na rozdrożach. O nie. Wi.
Pożygam się.
Nie umieraj teraz. Można spojrzeć w lustro? Nigdy nie patrzyłem w lustro, jak on się tak źle czuł. Czy to coś zmienia? On dalej wygląda jak korposzczur. Śmiesznie. Dobra, moi drodzy. Yy, zróbmy radość. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Na razie.